Świat wielkich spraw, wielkich zamierzeń tak wiele masz. Piękny, zdrowy.
Już w najbliższą sobotę o siedemnastej w Braniewskim Centrum Kultury po raz dziewiąty odbędzie się koncert charytatywny na rzecz Fundacji Nasze Dzieci. Jak co roku na scenie, oprócz dziennikarzy i aktorów pojawią się gwiazdy z popularnych programów talent show.
Staramy się jak co roku z programu Mam Talent i nie tylko. W tym roku udało nam się ściągnąć dzięki Pawłowi Micorkowi Aidę z Ukrainy, jest to zwyciężczyni ukraińskiego X Factora i oczywiście nasi uczestnicy programu Mam Talent, to będzie Przemysław Lieske, iluzjonista, i zespół Leila Sport Club.
Oprócz tego kilka znanych osób, to też tradycyjnie.
Dokładnie jak co roku przyjedzie pani prezes Ewa Gorzelak, będzie dziennikarka Anna Matusiak, która występowała w programie Kawa czy Herbata. Prawdopodobnie jestem jeszcze w trakcie rozmów z Jarosławem Kazberukiem. Powiedział, że jeżeli nie będzie miał żadnego startu w tym czasie, to przyjedzie. Myślę, że, że się uda i mam nadzieję, że Ewa jeszcze kogoś z sobą przywiezie.
Co w tym roku na licytacjach? Bo to też bardzo, bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawe. Tradycyjnie już, bo to się chyba przyjęło, będą biżuter-, będzie biżuteria Ewa od tam aktorów, między innymi od Gosi Kożuchowskiej, zdjęcia aktorów z autografami, kolacje i, i jeszcze myślę, że jakieś gadżety i sportowe, i nie tylko.
Chciałem zapytać jeszcze o taką postać, która może tutaj tak się nie afiszuje, nie pokazuje, Paweł Micorek, bo to też bardzo ciekawa postać, która wam pomaga przy tych koncertach.
Tak, jak najbardziej jest to postać, której może nie widać, ale muszę powiedzieć, że bez Pawła już dzisiaj tych koncertów by nie było w takiej szerokiej oprawie. Paweł bardzo się zaangażował, z czego bardzo się cieszę, jest bardzo pomocny i Anna Matusiak czy, czy Aida w tym roku to dzięki Pawłowi. Dzięki Pawłowi. Paweł parę lat temu zadzwonił do mnie z zapytaniem, czy może nam pomóc. Ja powiedziałem, że jak najbardziej, że bardzo się będziemy cieszyli i dzisiaj bardzo się ja z tego powodu cieszę, że on do mnie zadzwonił i że chciał i, i, i tak jak powiedziałem, bez Pawła dzisiaj to nie byłyby te koncerty.
Tych z Państwa, którzy nie będą mogli uczestniczyć w koncercie osobiście, zapraszamy na naszą stronę, gdzie będzie realizowana transmisja na żywo.
Już od ośmiu lat mamy przyjemność spotykać się z Państwem w Braniewskim Centrum Kultury na koncertach organizowanych na rzecz Fundacji Nasze Dzieci. Te koncerty mogą odbywać się dzięki Państwu. Każdy z Państwa ma możliwość wniesienia opłaty, cegiełki na rzecz fundacji. To dzięki Państwu my, jako organizatorzy, mobilizujemy się do tego, aby każdy koncert był interesujący. W tym roku, dwunastego marca, spotkajmy się po raz dziewiąty w Braniewskim Centrum Kultury o godzinie siedemnastej. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do udziału w tej jakże ważnej i szczytnej imprezie.
Всем поклонникам из Польши привет! Жду вас двенадцатого марта на своем концерте впервые в Польше. Обязательно приходите. Жду всех-всех-всех.